Hej, dzień dobry wieczór wam wszystkim, ja jestem Pajnap. I tak, wszedłem dopiero co do gry i widzę tu jakiegoś typa. A, który mówi po prostu, że nie wiadomo, nie może zliczyć, ile już sprzątał takich maszyn. Tu nie mogę chyba przejść. Nie mogę. Co u was? Yo, sneaker! To jest bardzo ciężka praca, żeby być yy, służącym Queen. Nie będę nic kupować. A ty co mi powiesz? Chcesz kupić bagel? Tylko osiemdziesiąt. Nie, to jest czterysta. czterysta. Got it. Ty chcesz kupić czterysta bagels za osiemdziesiąt? Nie chcę nic kupować. Okej. Są jakieś drzwi chyba. Door frame. No, myślałem, że to są drzwi takie bezbarwne. Co? Jest coś na dole? Jest, ale to idzie w tym kierunku, czyli nie. Czyli tędy, tak? Bo tamten nie dam rady. Na górę coś jest? Jestem hakerem. Mhm. Znajdź trzy w Cyberfield i do ciebie dołączę. W mieście. Mhm. Wyglądacie jak ludzie, którzy mają fajne miasto. A, i tu jest już trochę szybciej, dobra. Stupid. A, tu jest, tu są kotki, okej. Okay. Nie wiem, czy ja chcę z nimi walczyć. Może za chwilę, może później. Jest tu coś? Glowrist. Kolejny, dobrze. Zaekwipuję go na Suzy. Bo mogę. Dobra, i chodź, kotku. Kotki, zapomniałem. Teraz użyję ogółem soft voice, ok? Okej. I co, ja teraz mogę ich spasyfować? O Jezu. Czy użyć spera? Mogę użyć spare, więc w sumie to jest bardziej opłacalne, kinda. Był jeszcze jeden kotek, tylko że go nie widzę już. Poszedł tutaj. Wygląda, jakby utknął. Jedna kicia. Pyk, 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 pyk. Mm, tu nie jestem w stanie pójść, bo jest zablokowane.
Tu jest jakiś dziwny typek. Dwóch dziwnych typów. Wiro, wiro... Co? Wiro, wirokun. Jakiś wirus? Nie mam pojęcia. Take care X. O! <laughs> Na pomoc, tak? Dobra. Y, aha. Ty, to są te. Mm, coś na kształt... Jezu, jak to się nazywał? Atari? Dobrze chyba mówię, co nie? Taki, tak, taki ludzik gier. Kolejna zagadka, ty to robisz. Agree to all. A, G, R, I, Tu. Tak nie zrobię. W ten sposób. A, G, R, I, I, Tu, O, L, L. Dobrze zrobiłem. O. Wpisałeś agree to all. Aha. Teraz jesteście legalnie moimi służącymi. Okej. Jakby co mi to dało? Nie mam pojęcia. Tutaj nie było przejścia. A w sumie chodź się bić. Bo sobie od razu rekrutów tak jakby odblokuję. Aha, jakiś inny atak nowy. Aha. Okej, nie fajnie. Ale przeżyłem, więc kinda nie mam co się martwić. Dobrze, lecimy. W ten sposób mam rekruta. I tyle. Mogę iść teraz w górę. Ty co mi powiesz? E, powodzenia. Tylko jedno jest prawdziwe. I udało mi się wszystkie teraz kliknąć. Jakieś przejście, okej? O Jezu, zagadka kolejna. S, F, Elf muszę zrobić? D. Eee...
Dobra, myślałem, że będzie trudniej, a jest... Coś się zepsuło, okej. Ale zrobiłem coś. Dobrze. Tak mi się wydaje, że dobrze. Teraz pójdę tym. Skrzyneczka. Skrzynka jest pusta. Okej. Podoba mi się ten motyw bardzo. Ty co mi powiesz? Ta po prawej jest prawidłowa. Na pewno mogę ci zaufać? Chyba faktycznie. Dobra, to chodźmy. Aha, tu jest ten robot. Zabrał Chrisa. Aha. To, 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 to. Okej, i co? Ślepy zaułek. Okej, o co ci chodzi? Mam na imię Sweet. Okej. Podoba mi się beat. <laughs> Aha. Ta, ta, ta. Not only, okej. Jesteśmy najlepszym, jestem najlepszym muzykiem w, na Cyberfield. Jesteśmy także ostatnimi ostatnimi tak jakby Resistance. Jesteśmy ostatnimi, którzy odmawiają przeciwko złej królowej Queen. Co? My też walczymy z Queen. O. Except us. Jesteśmy rebeliantami. Nie gramy. Over here, Kiki. Jesteśmy graczami? On jest odtwarzaczem płyt C D.
Co to jest? Ej, oni uciekają. No, oni będą innymi złymi ludźmi. Nie jest dla nich szansa. Jesteście gotowi? Będziemy walczyć. Wyłącz to, moje uszy. Zagraj jakąś battle music, okej. Sweet cup and cakes block your way. Not dancing, czyli chyba będę musiał ich sprawić, żeby tańczyli. Dance X. Everyone dance with Sweet. They are totally lost in the groove. Aha. Żeby nie oberwać zbyt dużo. Jakbym uderzył, byłoby... Ej! Co to jest? Że co, że fale z głośników? Sweet już nie tańczy. Chris just trying to dance. Just dance, Chris, just dance. Kill Prayer ma trzydzieści dwa T P, kurde. Ale jak ja mam tego unikać? Nie podoba mi się ta walka ani trochę. Ten też już przestał tańczyć. Może jeżeli zaczniesz tańczyć dalej. Kill Prayer, bo Chris padnie, ja tego bym nie chciał. Aha. Super. Co jest? Ralsei mi zaraz padnie i będzie kiepsko. Ten już przestał tańczyć. A może jakbyśmy... Hej, dlaczego tylko Chris może używać czynów? Ponieważ Chris ma yy, swój własny talent. Czy jesteś... Czy myślisz, że jestem na tyle głupia, żeby nie tańczyć samemu? Suzy nauczyła się S-Action. Teraz może Act? Może używać czynów z jej Magic Menu. Suzy, nie wydaje mi się, że powinnaś... Mm. Suzy nauczyła y, Ralseya R-Action. Nawet jeżeli nie chciał. Przepraszam, Chris. A to nie były te tańce z tego? Się widziałem chyba taki film, że były tańce z yy, Snoopy'ego bodajże? Jakoś tak się to nazywało, co nie? Charlie Dance było.
Dance. S action. Boję się jedynie, że mi zaraz spadnie y, Ralsei, ale dobra. Wszyscy tańczą. E, to jest ten. Y, ta. S T F T było. S T F T, Jezu. Team, Fa- y, Team Fortress. Kalinka Dance chyba to się tam nazywa. Walka wygrana. Poczuj beat. Patrz na moje ruchy. Tańcz, tańcz. Hej, przegrywy. Walka się skończyła. Koniec. Przegraliśmy. To nie oznacza, że możemy być przyjaciółmi? Nie. Walczenie nie jest w moim stylu. Ponieważ jesteś hamem. Znaczy mam na, miałem na myśli, że fajnie było tańczyć, ale... Sweep, nie martw się. Myślę, że nasze tańczenie powaliło ich. Powaliło ich? Mhm. Dobra. Witajcie po dobrej stronie. Jesteśmy dobrą stroną. Po prostu, po prostu bądź, Suzy. Mhm. Let's go. Ci mają tego. A, mój... Oni mają jakiś sklepik, z tego co zrozumiałem. Mam w dół zjechać? Będą mi coś zrzucać? Nie, nie zrzucają nic. Dobrze. Czyli ten typ się nazywał Sweet po prostu. Dobrze. Fajerwerki. To jest Kris, Suzy, Ralsei. Wow. Fajnie. Co się tam stało? Tam się pojawiły... Okej. To się pojawiły takie szklane te, jak było przy tym... Właśnie, to jest chyba ten ich sklep. Crash Boom Bang. Zapisujemy przy Music Shop. Coś mi powiesz? Okej, nic mi nie powiesz ciekawego.
Yo, co tam u was? Cześć. Fajne. Jest gituwa. Mi się wydaje, mogę coś u was kupić? C D Bugle, Glowrist, Mecha Saber, Auto X. Co prawda nie robię ścieżki Genocide'a, więc raczej tego nie będę kupował. Mm, tyle. Nie kupuję nic, coś ty. To chyba leczy. Tak, to leczy. Sell, sell items? Nie, sell weapons. Red scarf. Chodź. Sell armor. Choć w sumie nie, które zepsułem. Bo powiedzmy na przykład, żebym mógł sfiksować te rzeczy. W sensie zrobić fuse'a. Okej. To mi się wydaje, że skończę odcinek tutaj. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie subskrypcję. Nie wiem. Jeżeli wam się spodobało. Tyle z mojej strony. Na razie. Cześć.